Cześć, siemano. No, kurde, musiałem umyć ciągnik, ale z przymusu. Yy, wczoraj, przedwczoraj, no i dzisiaj też tam jakimś ciągnikiem opryskuję, ale wczoraj yy, wydarzyła się awaria. W sumie awaria miała być, yy, znaczy miała być, <laughs> źle to ujęłem. Była do przewidzenia, o, może tak. Jakieś pięć sześć lat temu, już w którymś tam filmiku wspominałem, szef wracając gdzieś tam ciągnikiem, chyba maszynę odwoził albo co, już nie pamiętam. To był wieczór. No i lubię jeździć szybko ciągnikiem. Za zakrętu mu dziadek wyskoczył i znalazł się na jego pasie. I szef, chcąc uniknąć zderzenia, zjechał w pobliskie krzaki, drzewa. Drzewa chyba bodajże to były, no. No i wiecie, z, z prędkości pięćdziesiąt na godzinę ciągnik gwałtownie stanął, nie? Yy, szef wyleciał przez przednią szybę, zgiął kierownicę w jajo, dosłownie w jajo, nie tam, że trochę, ale dosłownie w jajo. Yy, no i trochę ważył zresztą, no to też masa może swoje zrobiła. <laughs> Przedni tuz yy, też dostał swoje, ramka mianowicie, yy, zgięła się w pół do środka, urwało mocowanie od siłownika i wiele, wiele innych części poleciało. Felga uległa zniszczeniu, zagięło ją do środka, do wewnątrz znaczy. No i skrzynia biegów też swoje dostała. Na początku trochę hałasowała, rzęziła, zmieniliśmy olej, filtry i jakoś tam chyba jakaś regulacja też przeszła w serwisie i jakoś po tym ucichło. Ucichło, no i chodziło do teraz. Zawsze było pytanie, kiedy? Kiedy to się popsuje, nie? Nie to, że się czekało na to, ale zawsze było to, że no, kiedy to może puścić. No i wczoraj skrzynia biegów odmówiła posłuszeństwa. Akurat tam kolega opryskiwał pola. No i ciągnik trzeba było scholować. Tutaj scholowali go do, pod myjkę, tutaj go dzisiaj umyłem. Ciągnik jedzie na serwis, na wymianę bebechów skrzyni biegów, czy nie wiem, czy to same, same Vario po prostu uległo uszkodzeniu, czy coś tam jeszcze poległo. W każdym bądź razie mm, pierwsza wycena mechanika, który tam tutaj przez telefon yy, mniej więcej tam powiedział, co tam może być, więc, więc wycenił naprawę na piętnaście tysięcy euro. Ale wiecie, jak to jest. Przy rozbieraniu każdym to się mówi, że tyle może kosztować, ale przy rozbieraniu każdym zawsze tam jeszcze coś dochodzi na plus. Także można liczyć, że to będzie piętnaście dwadzieścia tysięcy euro yy, naprawa skrzyni biegów w tym ciągniku. No ale Ciągnik potrzebny jest na już, więc zdecydował, że będzie naprawiany. Dzisiaj pojedzie na serwis i jeszcze w tym tygodniu ma go odebrać. No tu tak jest, taka awaria jest w tym ciągniku. W tamtym znowu ten, ten kołnierz, co zarabiałem w układzie wydechowym przy rurze. Tam jeszcze jest turbina do naprawy, znaczy turbina sama nie, ale no uszczelka i szpilki przy turbinie. Plus jeszcze wyciek w tylnym kole przy tej części pośredniej między skrzy-, skrzynią biegów a kołem, właśnie od tej części pośredniej, nie? Jest tam uszczelniacz wyleciał. No mówię, to się zbiera, naprawy zbierają, a nic. Te ciągnik ten jedzie na serwis, także tutaj ja go nie będę naprawiał. Zresztą nie mam narzędzi takich, żeby tutaj go yy, naprawiać z kimkolwiek, nie? No, a dzisiaj mnie czeka jeszcze naprawa ładowarki małej.